Siemano, ja jestem Rozu, dzisiaj witajcie kolejny odcinek na tym wspaniałym kanale. Dzisiaj kontynuujemy Puchar Świata. We Włochach K dwieście trzydzieści nowe warunki, nie wiem, czy są dobre, czy słabe takie. Wiatr wieje, nie wiem, nie jestem przekonany. Dawid wysoko, wysoko zabył tutaj w końcowej fazie. Niezły skok za dwieście dziesiąty metr. To już nie jest byle jaka odległość. Mm. Bo... Dobra, Kamil Stoch. No, Kamil wieje bardziej pod narty chyba, tak mi się, tak według moim, moim zdaniem. No, Kamil chyba trochę wyżej od Dawida wyszedł. No, leci wyżej, będzie dalej, będzie dalej. Zdecydowanie dalej. Ja myślę, że za dwieście czterdziesty metr da się lecieć. Kamil jest rekordzistą tej skoczni. dwieście czterdzieści trzy metry pofrunął. Piotr Żyła. Zobaczmy, w takich warunkach nie ma szans wyjście, nawet się zbliżyć do tego wyniku. No Piotrek le leci najniżej i najkrócej, to zaledwie sto osiemdziesiąt sześć. Nie daje szans na zwycięstwo Piotrkowi. Piotr Żyła. No i teraz już lepsze wyjście z progu niż w pierwszej serii. Jednak chyba będzie taki podobny skok jak do Dawida Kubackiego w pierwszej serii. Nie, dalszy. Wreszcie pokazał to, co pot-, to, na to, co potrafi. Dawid Kubacki. No zobaczmy, jak sobie poradzi. No nisko, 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 ale tutaj złapał, złapał, muszę nie! Dawid Kubacki, ale że on wyciągnął ten skok, przeciągnął ten skok strasznie. Niewiarygodne, że on, że on sto pięćdziesiąty metr przeskoczył. A jeszcze dwusetny to jest niesamowite. Kamil Stoch. Wiatr pokazuje, jak daje figle. Wiatr, wiatr naprawdę jest niesamowity. Niesamowicie daje zawodnikom odfrunąć. Kamil Stoch skacze dwa równe dalekie skoki oddaje. No zobaczmy, jak sobie poradzi. Dawid Kubacki. No nie wiem, czy wygra. W ostatnim konkursie na miejscu był drugim. Dobry skok Dawida. No, no nie wiem, no chyba raczej już zostanie na tym trzecim miejscu. Bo wątpię, żeby Kamil psuł każdy konkurs, jak jest w świetnej formie. Wygrał ostatni konkurs. No i pokazuje się z dobrej strony Kamil.
Teraz lider Piotrek Żyła. Jak on se poradzi? No, najwyżej wyszedł z naszych. I będzie długi, daleki skok! Oczywiście lądowanie już bez telemarku. Bo to było ciężko lądować telemarkiem. No, dziesięć metrów za punktem A. Tam już prawie płasko jest. Zobaczymy, jak sobie poradzi Kamil. No i będzie daleki. Będzie długi lot. Dalszy niż w pierwszej serii o cztery metry. Teraz Dawid Kubacki. Zobaczmy, jak sobie poradzi Dawid. No i pięknie! No i teraz czas na Piotra Żyłę. No, w pierwszej serii się zbliżył do rekordu skoczni. Jak będzie teraz? Teraz nie ma szans na rekord skoczni po tym wyjściu z progu. Ale jest daleki lot. Do, na punkt K. No Piotrek już raczej wygra. No Piotrek już ma zapewnioną kryształową kulę. No, Dawid Kubacki raczej będzie trzeci, a Kamil będzie raczej drugi. Dawid Kubacki, no jeszcze trzy konkursy zostały. No tutaj nie skacze za dobrze, ale przyciągnął trochę ten skok. Kamil Stoch. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Start Polski. Uuu, bardzo kiepski lot. Skończył się na buli. Jeszcze Dawid po prowadzi po skoku na sto dziewięć metrów. Piotr Żyła, zobaczymy, jak sobie poradzi w pierwszej serii. Ostatni reprezentantów Polski, ostatni ogólnie lider Pucharu Świata. No, chyba będzie drugi. No Dawid będzie może będzie, miał, będzie atakował drugie miejsce. Przecież Kamil ma zerową notę po pierwszej serii, więc to jest dziwne. Ale teraz się mu no to nie zmieni. Skacze tak samo kiepsko. No, zrezygnował z ciągnięcia lotu, bo wiedział, że tak już nie ma szans na wyższe miejsce. Dawid, Piotr, przepraszam, Piotr Żyła. Zobaczymy, sobie poradzi. osiemdziesiąt sześć i pół metra w pierwszej serii było. A teraz będzie chyba dalej. Chyba sto metrów przekroczył. No przekroczył sto metrów. sto trzy i pół metra. No raczej, no nie wiem, czy to da zwycięstwo. Chyba nie, bo Dawid miał dużą przewagę. Potrzebuje zaledwie osiemdziesięciu dwóch.
Piotr Żyła wygrywa, niesamowite. Nadrobił tyle. No, Dawid Kubacki jeszcze ma szansę na yy, no, drugie miejsce w generalce. Teraz nie może zepsuć ani jednego skoku. No niestety, gdy, no ten wypadek przekreśla jego szansę. Teraz Kamil Stoch. pięćdziesiąt trzy metry by się sprzedało, żeby być liderem. Też upadł Kamil. Piotr Żyła. No zobaczmy, jak sobie poradzi. No, najlepiej chyba z naszych. Nie, drugi będzie. No, no, notami przegrał. Zobaczmy, Kamil Stoch. No, no, strata nie jest jakaś super duża. Bo siedem i pół punktu traci, więc będzie ciekawie. Jest wyskok. Żyła drugi po pierwszej serii. No nie wiem, czy se da radę. Nie, drugi jest. Dawid Kubacki, czy da radę, czy pokona Kamila Stocha? On będzie walczył o drugie miejsce Pucharze Świata. Będzie walczył i to potwierdza, ale z upadkiem niestety. Przez co to przekreśliło już jego szanse. No i wygrywa Piotrek. A my teraz zaczynamy nowy Puchar Świata. Piotr Żyła. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Piotrek zaczyna od słabego skoku. Zwycięzca będzie bronił kryształowej kuli. Kamil, on był drugi. Ale z upadkiem niestety. To szesnaście i pół punktu chyba. Kamila do Piotra, albo coś mniej więcej w takim okolicach. No i Dawid skoczy średnio. No, Kamil, no z Piotrem raczej nie ma szans, ale z Dawidem ma jeszcze szansę. Traci do niego już sześć punktów. Dobry skok Kamila. Są słabe warunki, więc ciężko się dziwić, że oni nie skaczą jakoś na, na, wyraźniej daleko. Dawid Kubacki, ależ on wysoko wyszedł. Dawid Kubacki! Przeskakuje chyba punkt K. No tak jest. Teraz Piotr Żyła, osiemdziesiąt pięć metrów potrzebuje do zwycięstwa. Czy da radę?
Tak jest, daje radę bez problemu. Ale niestety upada. Co za niesprawiedliwość. I Dawid Kubacki zwycięzcą pierwszego konkursu. I ostatni konkurs na dzisiaj. Włochaszek Castor dwieście trzydzieści, Kamil Stoch. Jak sobie on poradzi. No warunki są lepsze niż ostatnio. Tutaj na tej skoczni. No leci wysoko, wysoko. I daleko prawie za punkt K. To jest aż dwieście dwadzieścia siedem metrów. Teraz jeszcze lepsze warunki ma Piotr Żyła. Półtora metra na sekundę wiatr pod nart. Ostatnio to słabo skakał, mimo to wygrał kryształową kulę. Jakby się stał nagle antylotnikiem. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Złapał tutaj pod koniec noszenie. I będzie długi skok Piotra Żyły wylądowany telemarkiem na tej odległości. No niesamowicie. Przecież Kamil jest rekordzistą tej skoczni. Dawid Kubacki. Sobie on poradzi. Lider Pucharu Świata. No nisko, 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 ale przyciąga, przyciąga ten skok. Daleko. Oj, dwieście dziesięć metrów z zachwianym lądowaniem. Dawid Kubacki w pierwszej serii dwieście dziesięć metrów, czyli najkrócej. No zobaczmy, teraz też nie będzie jakoś daleko. No nie wiem, czy to było gdzieś dwieście metrów równe. No, no, no dwa skoki takie średnie. A mi Stoch. Ależ on wysoko wyszedł. Trochę skrócił ten skok, bo się przestraszył. Tej wysokości chyba. I skacze daleko, bo dwieście siedemnaście i pół. No, strasznie wysoko wyszedł z progu Kamil. Ale trochę tutaj, troszkę wyhamował, troszkę skrócił skok. Bo się przestraszył tej wysokości. Piotr Żyła. No nie wyszedł najlepiej. Ale przyciągnął jak, najda- jak najdłużej ten skok przyciągał.
Szukasz promocji? Znajdź Gazetkowo i masz dojścia do promocji.
Wszyscy są idealnie. Jednak jeszcze uda nam się jeden konkurs zdążyć, więc robimy. Dawid Kubacki. Dobre wyjście z progu Dawida. I... Ale jednak skok słaby. Jednak to wyjście było słabe. Może mi się pomyliło. Zobaczmy, jak sobie poradzi Kamil. Może on lepiej sobie poradzi. Tak, by po wyjściu z progu widać, że on sobie lepiej poradzi. Złapał tutaj te noszenie i leci daleko. Piotr Żyła.
Zobaczymy, jak sobie poradzi. Piotrek leci, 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 leci. Będzie drugi. Dawid Kubacki. Ależ on wysoko wyszedł. Leci bardzo wysoko. Dawid Kubacki. Daleko. Odżyła. Jak sobie poradzi. Przegra z Dawidem Kubackim. Teraz Kamil Stoch. On leci, leci wysoko, wysoko i daleko. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. To na razie.